No już mamunia robił lecią. Mamunia już robił lecie, kochany. Amciu, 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 amciu będzie Mikuś robił teraz. Amciu, amciu, kochany misiuś.
Mikołaj urodził się w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku. Był zdrowym, wesołym dzieckiem, a my szczęśliwymi rodzicami. Sielanka trwała do ósmego miesiąca życia Mikołaja, kiedy to Mikołaj zaczął zezować jednym oczkiem i, i postanowiliśmy to sprawdzić. <clears throat> Pojechaliśmy do Katowic, do szpitala, do kliniki okulistycznej, gdzie bardzo szybko okazało się, że jest to nowotwór złośliwy oka i w dość, tak naprawdę w dość zaawansowanym stadium. I diagnozy, diagnozy nie były pocieszające. Także postanowiliśmy działać i rozpoczęliśmy niezwłocznie chemioterapię w katowickim szpitalu onkologicznym. Jednakże po zasięgnięciu opinii innych rodziców, którzy już borykali się z tą bardzo rzadką chorobą, okazało się, że, że najlepsze metody, najlepsze leczenie, jakie dostępne jest w Polsce, e, znajduje się w Warszawie, w Centrum Zdrowia Dziecka. Dlatego zaczęliśmy leczyć się w Centrum Zdrowia Dziecka i tak naprawdę aż do teraz, przez dwa lata, Mikołaj leczył się wraz z innymi dziećmi borykającymi się z tą straszną chorobą.
Wstawaj. A kuku.
Jednak po dwóch latach leczenia, po wykorzystaniu już wszystkich dostępnych metod leczenia w Polsce, to była dwie różne chemioterapie, to była w sumie czternaście cykli chemioterapii, płytka radioaktywna wszyta do, do oka,
W sumie czternaście cykli, czyli brachyterapia.
czyli brachoterapia, krioterapię kilkukrotnie. Tak naprawdę wszystko dawało, wszystko dawało krótkotrwały efekt, po czym, po czym choroba powracała, powracała.
Efekt tylko na krótko.
No i tak po dwóch latach leczenia lekarze w Warszawie rozłożyli ręce i tak naprawdę diagnoza była jedna: albo spróbujemy jeszcze w Londynie leczenia, albo Albo drugie oczko do wycięcia, bo tak naprawdę nie wiem, czy wspominałem wcześniej, że po dwóch pierwszych cyklach chemioterapii Mikołaj, e, Mikołaj stracił pierwsze oko. Także no, w tym momencie rozpoczęła się walka o jedyne, jedyne już oko naszego dziecka. Załamanie nie trwało długo, tylko szybko wzięliśmy się do, do roboty, spięliśmy się w sobie i zaczęliśmy działać. Zaczęliśmy się dowiadywać o chorobie jak najwięcej, o możliwych metodach leczenia.
Na szczęście jest ratunek właśnie w Londynie, w klinice Great Ormond Street Hospital. Robimy wszystko wraz ze znajomymi, z ogromną liczbą ludzi, którzy nam pomagają w tym, żeby uzbierać tą kwotę tych trzystu tysięcy złotych.
Bardzo nas podbudowało tak naprawdę to takie i mile zaskoczyło, tak naprawdę dodaje nam skrzydeł ta cała sytuacja, to całe zaangażowanie zupełnie bez, bezstronnych ludzi, którzy tak naprawdę, których cieszy, cieszy, cieszy to, to, że mogą nam pomóc i tak naprawdę widzimy, że, że, że przynosi to owoce i ci pomagają, tak naprawdę zarażają optymizmem kolejne osoby, które też chcą pomagać, też chcą się włączyć w akcję pomocy i dzięki temu wierzymy i, i wierzymy w to, że, że uda się zebrać odpowiednią kwotę na, na leczenie Mikołaja.
Mile zaskoczyło to, że mogą nam pomóc.
Odzywała się do nas Gazeta Czechowicka, Kronika Beskidzka, Gazeta Wyborcza. Także naprawdę media też, też widać, że chcą pomóc i, i chcą się zaangażować w chęć, w chęć niesienia pomocy. Bardzo ciepłym akcentem jest chęć pomocy naszego złotego medalisty paraolimpijczyka, pana Marcina Ryszki, pływaka z Czechowic-Dziedzic, który w dwa tysiące dwunastym roku zdobył złoty medal olimpijski w Londynie. Pan Marcin chce przeznaczyć swój złoty właśnie medal zdobyty w Londynie na licytację, na aukcję charytatywną na rzecz Mikołaja. Także chcemy również to zorganizować jakoś na tyle w szerokim, na szerokim polu, żeby jakby uczcić i docenić, docenić ten gest pana Marcina, za który jest, jesteśmy bardzo wdzięczni.
Docenić gest pana Marcina.
Ostatnie parę dni byliśmy w, z Mikołajem w Londynie W klinice Moorfields Eye Hospital okulistycznej na konsultacjach. No i okazało się, że, że Mikołaj, stan Mikołaja kwalifikuje do, do rozpoczęcia leczenia onkologicznego, właśnie tego specjalistycznego leczenia onkologicznego, które jest oferowane w Londynie. W Polsce nie jest dostępne to leczenie.
Po powrocie z Londynu, z konsultacji, byliśmy bardzo zaskoczeni tym, co nas tutaj zastało. To znaczy, ile się zadziało, kiedy nawet nas nie było. Nie byliśmy, na, nie byliśmy nawet tego świadomi, ile tutaj się dzieje, ile dla nas ludzie robią. Między innymi jest już, jest już ustalony koncert dla Mikołaja na trzydziestego pierwszego sierpnia.
Jest to koncert pod patronatem burmistrza Czechowic-Dziedzic, za co serdecznie mu dziękujemy. Jak wiele innych, innych rodzin staramy się uzyskać pomoc od, od fundacji. Jesteśmy w dwóch fundacjach, Zdążyć z pomocą i siepomaga. Tak naprawdę apele rozsyłamy wszędzie. Tak naprawdę Facebook jest bardzo pomocnym medium. Teraz bez internetu taka akcja zbierania pieniędzy jest, byłaby chyba niemożliwa. <laughs> Pokaż się, żona. No jak ładnie. Ten uśmiech codzienny i ten optymizm dziecka naszego, które tak naprawdę nie do końca ma świadomość, że jest chore, to przekłada się na nas, no, daje nam siłę i motywację do, do działania, do, do, do uśmiechu mimo wszystko, bo mimo wszystko często się uśmiechamy do siebie wraz z naszym synem. Widzisz kaczuszki?
Miłe kaczuszki.
Nie.
Nie widzę. Nie widać.
<laughs> Bo odpłynęły, wiesz?
Gdzie?
Tam daleko odpłynęły kaczuszki. To jest, Mikusiu, nasze ostatnie koło ratunkowe.
Jo? Wstawaj. A kuku.
Daj buziaczka, Miniuśku. Daj mamusi też buziaczka.